Dziś spotykamy się wraz z panem starostą, z państwem, a powód jest jeden, bardzo ważny, bardzo radosny dla nas wszystkich. Otóż dziś mamy pierwszy dzień lipca i rusza oto ten właśnie program, program pięćset plus. Rozszerzamy nasz program zgodnie z naszą obietnicą pięćset plus na każde dziecko od dnia pierwszego lipca i chciałbym tu w tym momencie zachęcić wszystkich rodziców, aby składali wnioski. Te wnioski już można składać, najlepiej w formie elektronicznej, ale także w formie dotychczasowej, czyli bezpośrednio w urzędzie. Jak zapowiedzieliśmy, nasz, naszą nową piątkę, piątkę Kaczyńskiego, realizujemy po kolei poszczególne punkty tego programu. No i ten program rusza dziś, co komunikuje z wielką radością. Kolejne środki do kolejnych rodzin będą trafiały. Wsparcie trafi w sumie do ponad czterech milionów polskich rodzin. Ze świadczenia skorzysta prawie siedem milionów dzieci w Polsce. Wnioski można składać elektronicznie, można bezpośrednio w formie tradycyjnej. Nie ma też obaw, bo jeśli ktoś z wnioskiem się spóźni, dostanie wyrównanie od dnia pierwszego lipca. Cieszę się, że do wielu rodzin w regionie konińskim, w powiecie tureckim pieniądze z tego programu trafią. To bardzo ważne działanie zapowiedziane nie tak dawno. Punkt po punkcie wywiązujemy się z naszych propozycji programowych, z naszych programów. Szanowni Państwo, miliardy złotych trafiły z tego tytułu dla, do polskich rodzin. Dotychczas sześćdziesiąt siedem miliardów złotych i kolejne pieniądze będą wpływać. Program obejmuje już teraz wszystkie rodziny, gdzie jest jedno dziecko, gdzie jest więcej dzieci. Cieszy się ogromnym powodzeniem. To, powodzeniem to nasz sztandarowy program i cieszę się, że mogę w tej właśnie formie zapowiedzieć, że ten program od dnia dzisiejszego rusza. Kolejnym punktem naszego spotkania Jest zapowiedź naszego kongresu programowego, który odbędzie się piątego, szóstego i siódmego lipca w Katowicach. Konwencja programowa jest zatytułowana Myśląc Polska. W trakcie tej konwencji odbędzie się szesnaście sesji głównych oraz blisko siedemdziesiąt paneli specjalistycznych. Poszczególni działacze Prawa i Sprawiedliwości będą mogli w tych panelach uczestniczyć, zapisywać się do dyskusji. Od nas również jedzie delegacja w dniu szóstego lipca, około czternastu do piętnastu osób na czele z panem starostą, samorządowcami powiatowymi, z, poszczególn- z miejskimi poszczególnych gmin. Zapraszamy, panie kierowniku. Będzie, będzie uczestniczyło w, w tym wielkim dla nas wydarzeniu. Jest to program, który będzie budował, jest to konwencja, która będzie budowała nasz program na najbliższe tygodnie pod wybory samorządowe, a jej wyniki zostaną ogłoszone w formie już konkretnych projektów w trakcie kampanii do parlamentu. Ten kongres jest wzorowany na kongresie, który się odbył przed wyborami dwa tysiące piętnastego roku, zwycięskimi dla nas wyborami. Idziemy podobną drogą, czyli po rozmowach z wyborcami, które będą się i odbywały się i będą się jeszcze odbywać, przekładamy to na konkretną myśl programową, a te dyskusje mają służyć po to, aby wypracować szczegóły naszego programu na wybory do parlamentu. Szanowni Państwo, inne partie, inne organizacje zastanawiają się, jak w wyborach pójdą, z kim będą uczestniczyły w tych wyborach. My wiemy już, jak pójdziemy, wiemy, czego oczekują nasi wyborcy. Jesteśmy kilka kroków do przodu i spodziewam się, że wynik tych wyborów będzie dla nas bardzo korzystny, że te wybory wygramy. Do dnia wczorajszego struktury okręgowe Prawa i Sprawiedliwości miały obowiązek złożyć wstępne listy kandydatów do parlamentu. Tak się też stało.
Ja tylko powiem Państwu, że na tej liście się znajduję, jak na razie na wysokim miejscu, chyba nawet na pierwszym, bo listy poszły w formie alfabetycznej. Co będzie później, zobaczymy. Ale zabieramy się do pracy i myślę, że nasz kongres w Katowicach będzie takim silnym impulsem do tego, aby pracować w terenie. E, oczywiście po kongresie będziemy spotykać się z wyborcami, bo w tym roku przez całe wakacje będzie trwała nasza kampania. Dla mnie osobiście to jest kontynuacja kampanii tej do Europarlamentu i teraz będę kontynuował kampanię do naszego Sejmu. Liczymy tutaj w okręgu konińskim na minimum sześć mandatów, walczymy o siedem. Poparcie jest duże. Chcemy na pewno poprawić wynik z roku dwa tysiące piętnastego. Szanowni Państwo, to dziś mówimy o pięćset plus, ale to nie jedyne działanie, bo za chwilkę będzie ogłoszony program budowy dróg samorządowych. Może pan starosta w dalszej części parę słów na ten temat powie. Jeszcze nie wiemy, jakie będą rezultaty tego konkursu, ale złożyliśmy projekt tutaj jako powiat turecki na ważną drogę, bo, bo drogę na Zdrojkach Lewych, gdzie cała inwestycja opiewa na, na około dziesięć milionów złotych. Mam nadzieję, że powiatowi tureckiemu, panu staroście uda się to zrealizować. Oczywiście jesteśmy już po realizacji ważnego punktu, kiedy spotykam się z wyborcami. Bardzo sobie chwalą ten punkt, bo jest tutaj obok mnie kierownik KRUS-u. Myślę o rencistach i emerytach, zarówno z KRUS-u, jak i z zusu. Realizujemy trzynastkę dla emerytów. Ona już została wypłacona, przyjęta z dużym zadowoleniem. Mówię o tym dlatego, że chciałem podkreślić tutaj lokalnie, mówił o tym pan premier, że nie jest to program jednoroczny. Jeśli wygramy wybory, w przyszłym roku ta trzynastka również zostanie, będzie realizowana i wszystkie programy, które wprowadziliśmy, będą kontynuowane. No jak będzie, jak, jak, jakby się nam nie powiodło, to, to wszyscy wiemy. Te programy będą likwidowane bądź ograniczane, bo nasi oponenci, nasi konkurenci mają zupełnie inne podejście do naszych programów realizowanych przez Prawo i Sprawiedliwość. Kończąc swoją wypowiedź, raz jeszcze apeluję do wszystkich mieszkańców powiatu tureckiego, regionu konińskiego, aby składali wnioski. Program pięćset plus na każde dziecko rusza z dniem dzisiejszym, bez względu na to, kiedy Państwo złożą ten wniosek. Od pierwszego lipca świadczenie będzie wypłacane. Ja mam tyle. Jeśli któryś z kolegów chciałby parę słów powiedzieć, to proszę bardzo, może o tej, o tym trzynastej emeryturze, czy, czy...
Program trzynasta emerytura został praktycznie w stu procentach zrealizowany. Pojedyncze sprawy związane z systemem wypłat świadczeń krusowskich, tak zwanej części składkowej, będą ostatnie wypłaty zrealizowane w lipcu. To w regionie subkonińskim ponad czterdzieści tysięcy wypłaconych świadczeń. Musimy, proszę Państwa, mieć świadomość, że szczególnie dla grona świadczeniobiorców rolniczych, czyli emerytury, renty z KRUS-u, które no nie są świadczeniami najwyższymi, ta trzynasta emerytura jest bardzo istotnym częścią, jest bardzo istotną częścią budżetu takich rodzin emerytów i rencistów rolniczych, ponieważ te świadczenia należały i należą zawsze do najniższych w kraju. Tym samym ta emerytura naprawdę jest bardzo poważnym zastrzykiem finansowym dla takich rodzin. Zresztą pozostałe programy, również te pięćset plus, miejmy Państwo świadomość, że do tej pory poprzednie y, y, opcje polityczne rządzące zawsze tego typu programy socjalne uzależniały od zwrotu y, podatku. No, miejmy świadomość, że rolnicy płacą podatek dochodowy w innej formie. Jest to podatek rolny, czyli stricte P I T u nie płacą wprost, więc z tych programów nie mogły korzystać. Natomiast pieniądze z programu pięćset plus znacząco poprawiły sytuację mieszkańców wsi, rolników, tym samym poginęły tak zwane dawanie towarów w sklepach wiejskich na zeszyt, na kredyt. Te rodziny dysponują dużo większą liczbą pieniędzy, również ma to przełożenie na ściągalność składek, na przykład z tytułu ubezpieczenia społecznego rolników. Dziękuję.
Szanowni Państwo, powiat turecki złożył cztery wnioski.
Dziękuję bardzo.
Czekamy. Ja myślę, że jak dobrze pójdzie, to może w tym tygodniu, początek przyszłego będziemy wiedzieć już, które uzyskały tą akceptację. Nie ukrywam, że bardzo liczę na ulicę Zdrojki Lewe. Tą, Zdrojki, to, tą ulicę w kampanii obiecaliśmy i będę chciał ją po prostu zrealizować. Będą jakieś pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, a dziś kończąc cieszymy się, że program pięćset plus na każde dziecko rusza.